Pojawiła? No chodź, zobaczymy szybko. Do pokoju. Tutaj jest za dużo światła. Nie, nie, nie.
Na łóżko, do góry.
Chodź, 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 chodź. Zośka, ty też. Idziemy szukali gwiazdki. Sto, poczekaj na mnie.
Poczekaj, czekaj jeszcze, Zosia.
Grupa poszukiwawcza. Róża. Jo. Mikołaj będzie? Gdzie jest? Gdzie jest?
Był.
Gdzie był? Zośka, patrz ty!
Chodź, chodź. Chodź, Kruszynko. Chodź. Był? Grzeczny, że nie byłeś grzeczny.
Ja.
No to otwieramy. No to szukamy teraz, patrzymy dla kogo co jest i otwieramy.
Und das ist
Co to jest? Co tam pisze? Co tam pisze?
Otwórz chyba karteczkę.
A, czekaj.
Ciao.
Czekaj, czekaj. O, Zosia.
Sasa.
Zosia, zobacz.
To jest dla Zosi.
No. Proszę.
A to zobaczymy. To jest dla...
O.
Też dla Zosi.
Proszę.
Ale tata.
Ej, też to, to odkładaj tutaj dla Zośki. No dalej, Kuba.
Pokaż, ma zobaczy.
Zosia, co to jest?
Kuba, to dla ciebie.
O, Zośka. Zobacz. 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 No, zobacz.
Je.
Zobacz. Otwieramy?
Mamo, może nożyczki. Nożyczki z biurka? Masz nożyczki.
Tata.
Uwaga.
Buniu.
O.
Przetnij. Nożyczkami.
Zobacz, Zosia.
Kusiu, tutaj, to przetnij.
Daj, daj mi nożyczki.
Au. Ba.
No daj, to ja to zrobię.
O, proszę bardzo, Zosia. Proszę.
Daj nożyczki. Co to jest?
Mama, to też...
Pokaż, co dostałeś?
Jejku, mama. Co to jest?
Kalendarz z krecikiem! Super! To był Nikolaus, który był wujka Jacka, wiesz? Kuba, dalej szukaj prezentów.
Zosia, dalej. Tam pisze.
Zobacz, tam pisze Kubuś.
<laughs>
Zobacz.
Kubuś. To jest dla Kuby.
Apple.
To był chyba Niko- Mikołaj u babci, u dziadzi w Bydgoszczy, wiesz?
To Zosia wybrała. O!
Ej!
Zośka.
Super! Masz swoją siatkę.
Hmm, Zośka, zobacz, jaki masz piękny ten, piękną piżamę. Uuu. Ktoś pomyślał o tobie.
Za trzy lata.
Mm.
To jest na insekty, wiesz, mógłbym mieć w środku ślimaka sobie trzymać.
Misie.
Albo mrówki, albo biedronki i przez to oglądać.
Aha. I podpalać je w tym lupą. <laughs>
Kuku!
Tylko tutaj, ja sobie na, na przykład tutaj. Nie, nie, inaczej daj. Popatrz. Zobacz, patrz teraz na to. Nie, nie blisko.
Duże?
Daleko.
Au.
Nie przy oku. Nie przy oku.
Nie przy.
A, dobrze. No, widzisz? Okej. Mhm.
Chyba dalej szukamy.
Dalej. To może ja też będę tutaj para, równolegle.
Pokaż.
Zobacz.
Um.
To jest Kuba!
Dla Marka!
Babciu, nożyczki, nożyczki.
Dla mnie!
Proszę, misiu, przetnij sobie tą wstążkę.
Byłem choć troszeczkę grzeczny w tym roku. Och, golarka! <laughs> Jaka niespodzianka! A ja taki nieogolony. <laughs> Dziękuję bardzo, Mikołaju, kochany. A...
Może nie, nie, zostaw, poczekaj, poczekaj, niech on to otworzy.
No nie wiem, co to jest.
Też zostaw, niech on otworzy.
A to... Zosia. Proszę, Zośka. No.
Nie.
Wow! Zośka. Zobacz.
I dostał?
Ej!
Ja i dostał.
Zobacz coś.
Otwórz, otwórz, kochany, otwórz wszystko.
O!
Co to?
O busy.
Puzzle! No.
O.
Kuba, tam co leży, tam to czerwone, co to jest? No to, to.
To branie.
No to to jest, zobacz. O! <laughs>
No? Proszę, Lesia.
To będę ryby.
No.
No.
Mamazu.
W morzu albo w jeziorze.
No może ryby będziesz łowił.
Kuba, dalej, ten duży może ten prezent, co tata? Co to jest?
Ale to chyba też dla Kuby.
Zaraz zobaczymy.
Saut. Maja.
Twoje?
No, Kubuś.
Ostrożnie, ostrożnie!
Ej, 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 ostrożnie, kochany.
Statek!
Dostałeś statek piracki.
No, pirat ma swój statek teraz już.
Wow!
Jej.
Ostrożnie. O.
Wow!
Uśmiechnij się. Bardzo ładnie się uśmiechasz.
To idziemy dalej z panem prezentu.
Zobacz, jaką żona ma elegancką sukienkę. Mm.
Co to jest, Kubuś?
Te
Mam zobaczyć. Aga, dla mamy coś. O, super. Szukaj go dalej, Kuba. Szukaj dalej. Ale masz super bluzkę ty.
Saut.
Dla babci Ani.
Zosia.
O, dziękuję bardzo.
Zosia.
Grzeczna była.
Zosia.
O, to zobacz teraz jeszcze, wiesz? To zobacz, myślę.
Zosia.
Zobacz.
Kubuś. A to jest dla Zosieńki.
Apple!
Kochana. Prezent dla ciebie.
To mama, mama rozpakuje.
Wow!
O, babcia będzie miała ciepłe rękawiczki, żeby chodzić.
Ej, proszę.
Wow!
No, co ty masz?
Pokaż. Pomogę ci otworzyć, co?